Cześć, witajcie, jestem Gaju i witam was na kolejnym odcineczku. <laughs>
Ale energiczne przywitanie.
Oczywiście z parkura. Jestem oczywiście z Karolem, oczywiście, wiadomo.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ej, zabrałeś mi gdzieś tu blok.
No pewnie.
A nie, bo ja się muszę wrócić teraz. Nie, no chyba sobie żarty robią ze mnie. Musiałem się wrócić 3 plansze. Tepnij mnie, proszę. Ja już nie chcę.
Dlaczego?
No bo już skaczę 70 raz tą 180 i spadam gdzieś indziej.
<laughs> To chyba dobrze, nie?
Nie, nie dobrze.
Dlaczego?
Nie.
Powiedz od 1 do 11.
Od 1 do 11.
Ale liczbę od 1 do 11.
7,5.
Okej.
A co to była za liczba?
<laughs> Dowiesz się kiedyś.
No powiedz. No co to była za liczba? To pewnie dowiem się w marcu na twoim odcinku.
No tak. Po prostu włączyłem tą piosenkę.
Dobra, jestem na dobrej. Jaką piosenkę?
Płytę.
Co, na odcineczku?
No.
A jaką płytę?
<laughs> 7,5.
Aha, muzyczną. Myślałem, że Chill Wagonów. No chłopie, co to jest za skok na 3 plus 1 jeszcze po skosie? Chcesz mnie tepnąć może?
Nie, bo już wie, że łamię na sukę.
Co?
Wiesz, że łamię na sukę.
No już nie mówisz takich wulgarnych słów.
Przecież ty chyba z 300 razy powiedziałeś, że łamiesz go na sukę.
Kogo?
<laughs> No poziom.
Ty jesteś nienormalny, ani razu tak nie powiedziałem.
Nie?
Nie, ani razu.
To schizofrenia. Sorki.
No tak, plus 1.
Już nie będę mówić, że łamię kogoś na sukę.
Nie lubię cię, bo ja bym chciał robić family content. Family friendly. A ty byś tylko przeklinał na odcinkach.
Kurde.
<laughs> No i po co włączyłeś tą muzyczkę?
<laughs> Co przeszkadza ci?
Nie, nie, nie jest fajna.
Fajna jest. Sam wybierałeś.
<laughs> No, bez kitu. Było wybierane normalnie.
Ja nawet nie wiedziałem, że taka fajna piosenka jest w Minecrafcie. Myślałem, że każdy jest useless.
Bo jest każda useless.
Nie, to jest fajne. Jakieś saksofony, wszystko.
Przynajmniej bez praw autorskich <laughs> będzie ta piosenka.
Bez kitu.
Jest kolejny poziom.
Jest, znowu spadłem, ale super.
No i piosenka się skończyła.
Aj, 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 aj. No nie wiem dlaczego. Czemu nie ma takiego chilloutowego parkura do speedrunowania, tylko jakieś skoki 3 plus 1 po skosie i jeszcze 4 i nie wiem.
Nie wiem, Kuba, nie wiem.
Dobra, S. Kolejny poziom. Pyk, pyk, pyk. Ale łatwiutki ten poziom.
Szkoda, że muzyka już nie gra.
O.
O, gra.
Odpaliłem nową muzyczkę.
Weź włącz 7,5. Była fajna.
O, to już jest ten budynek taki.
No. No weź, ta jest useless.
Czekaj, poszukam.
Włącz ta, która była, bo ona była fajna.
Nigdy.
No to jest jak z horroru, a mamy przecież content family friendly, tak?
No nie mamy, bo trolujesz każdy odcineczek.
Nieprawda, nie powiedziałem ci ani jednego przekleństwa.
Nie, wcale, wcale.
No włącz te 7,5. No, słyszę klawiaturę, odpal to.
Co?
No to 7,5 piosenkę. To też nie jest ta.
<laughs> Jak to nie?
No nie.
Ej, no czekaj, bo nie potrafię tu przejść tego.
<laughs> No to włącz piosenkę 7,5.
Co tu trzeba zrobić? A dobra, już wiem. Ale klimacik fortepianowy.
No. Jesteś tak do reporta.
Sam jesteś.
Sam jesteś.
No nie, i od nowa. Dlaczego?
Jest.
Ale muzyczka. Co, już przyszedłeś?
No. Już elytrą latam.
Ciekawe. Jak dopiero 5 minut nagrywamy ten odcineczek.
No, no to akurat.
No nie, nie akurat.
<laughs>
Dobra, ja sobie jeszcze poskaczę. Możesz pogadać coś.
Nie wiem, raz, dwa, trzy, odbiór. Zapraszam na mój kanał Kolczasty.
A ja nie polecam. On nie szanuje widzów.
Ta, ten użytkownik przeklina.
<laughs> No tak. To serio już przyszedłeś?
Nie, nie, podejrzewam, że jestem w połowie około.
Całe szczęście.
Ja już cię doganiam. No i z lin się ześlizgnąłem.
Oczko.
Na następnych zawodach cię pokonam. <laughs> Dobra, leci taki speedrunik. Pyk. Pyk. No nie. Kiedyś się musi udać, widzowie.
Nie wiem, gdzie to przeskoczyć. A tutaj. No wszystko jasne.
No nie wiem, jak to. Jak mam się odbić głową od sufitu tak, żeby przeskoczyć długie Dobra, nic. Jednak S. <laughs> Dobra, pyk, pyk. Tutaj pyk, na winklu.
Na którym jesteś etapie tego?
A na takim, gdzie sobie spadam z jakiejś liany, gdyż moja postać nie chce się jej złapać. Ogólnie to jestem na samym dole, jak coś.
<laughs> No wiesz, że to jest ta mapa, <clears throat> znaczy ten poziom, że jak spadniesz, to spadasz na sam dół.
No wiem, bo co chwilę spadam.
<laughs> Chyba że tak. No mi dobrze idzie ogólnie.
A mi też fajnie jest. Dobra. To jest ten moment, widzowie. Uff, musi się udać. Robię to teraz. Nie. Psycha siada. Już nawet nie potrafię na pierwszego skoku wykonać na tym domku.
Dlatego zapraszam do mnie na kanał. Tutaj się pokazuje prawdziwy parkour, a nie tam.
Ale u mnie są śmieszne dymy. <laughs> Poza tym ty nagrywasz w jednej bluzie przez miesiąc. To nawet się nie opłaca oglądać.
Nieprawda. Aktualnie jestem w koszulce.
<laughs>
<laughs> Nie powiem, kto na tego. Na cutscenkach zmienia bluzę na tego. Na odwrót.
Ja też nie powiem, bo na pewno to nie było specjalnie, widzowie. Gdzie tu trzeba iść?
Też się zastanawiam, czy mogę iść.
Nie, dlaczego mi się to dzieje? Czym ja zawiniłem, powiedz mi.
Nie wiem.
Ten, kto dodał liany do tej gry, to nie wiem co. Przecież liany to jest... Nie wytrzymam, no zaraz się popłaczę. Liany to jest najtrudniejsza rzecz, jaka istnieje. Wszystko mogę po płotkach spadłem na sam dół, weź mnie tepnij, bo nie wytrzymam. <laughs> Mogę po płotkach skakać, po wszystkim, ale nie po lianach. No naprawdę. Weź mnie tepnij.
Ale mi się łapy pocą, jak tutaj skaczę. Nie mogę, Kuba.
No proszę.
Nie mogę. Wiesz dlaczego?
Nie wiem.
Dlatego.
Co, pewnie już skończyłeś mapę.
Nie no, co ty?
To co robisz?
Poszedłem mapę.
Już zacisnąłem pięść, czaisz? Już prawie nie wytrzymałem. Ale na szczęście się udało wytrzymać.
Widzisz ten napisy, czy nie?
Nie? No tepnij mnie do góry, też chcę zobaczyć.
<laughs>
Tepasz mnie czy co? Co? Chłop genka dostał do pokoju.
Ta, normalnie był gang robiony.
Nagrywasz dalej?
<clears throat> No ta, czekaj.
Dobra, tepnij mnie, bo ja już chcę zakończyć swoją przygodę z tą mapą. O, co, kończymy?
No.
Dobra, to dzięki za oglądanie, zostawcie łapeczkę, subika i ogólnie mam nadzieję, że wpadniecie na inne odcineczki, bo tam też były niezłe dymy. Także co, my się z wami żegnamy i trzymajcie się i cześć! No i oczywiście Patus się nie pożegna.
Do zobaczenia jutro.